Zła Tosia rozwala most Benton Bridge.
Rany, ale się nudzę. Ciekawe, co mogę dziś zrobić. Muszę pomyśleć. Mam pomysł. Dzisiaj zamierzam rozwalić Benton Bridge. W ten sposób wszystkie statki już nie będą przepływać pod tym mostem. Tak więc, nie zwlekając, zróbmy to. Najpierw muszę pójść na Benton Bridge. Tak więc idę. Już dotarłam do Benton Bridge. To teraz wystarczy zniszczyć ten most. Tak więc niszczę. No nie, teraz słyszałam alarm. Chyba mam niezły pasztet.
Co to były za dźwięki? To był alarm. Chyba wiem przez kogo. To byłaś pewnie ty, Zła Tosiu. Możesz mi powiedzieć, co ty tu robisz?
Nie twoja sprawa, młoda świnio.
Po pierwsze, nie nazywaj mnie młodą świnią, bo ja sobie tego nie życzę. Po drugie, powiedz mi, co ty tutaj robisz.
Ja ci nie powiem, bo ty jesteś stado rozbrykanych prosiaków, Alberto.
Ej ty, masz go tak nie nazywać.
Nie wtrącaj się, GdańskiBallu.
Hej, nie mów tak do niego, Zła Tosiu. Masz powiedzieć całą prawdę nam, albo pożałujesz. Natychmiast mów, co ty tu robisz.
Ech, no dobra, powiem, zniszczyłam ten most. Dlaczego? Bo ponieważ nie lubię statków, co pływają w kierunku jakiegoś miejsca. I nie lubię, jak pociągi jeżdżą na torach. Proszę, powiedziałam to wszystko.
Zła Tosiu, jak śmiałaś rozwalić ten most? Przecież wiesz, że nie rozwala się mostów, bo możesz wpaść w duże tarapaty i możesz być aresztowana przez policję. Wiesz co, tym razem tego nie daruję. Dzwonię natychmiast do Tosi, aby się dowiedziała, co zrobiłaś. Więc radzę ci, abyś wróciła do domu. Już.
No nie, moja dobra Tosia będzie na mnie zła, kiedy się dowie, co ja zrobiłam. Ale będzie wtopa.
Zła Tosiu, zwariowałaś czy co? Jak mogłaś zepsuć wiadukt? Przecież wiesz, że nie rozwala się takich rzeczy, bo ponieważ łatwo możesz mieć problemy. Za to wszystko, co dzisiaj zrobiłaś, dostajesz tydzień kary. A teraz marsz do swojego pokoju i przemyśl sobie, co dzisiaj zrobiłaś.
No dobrze, niech ci będzie. Już idę do mojego pokoju przemyśleć sobie, co dzisiaj zrobiłam. No ale ta kara mnie nie obchodzi.